Ogólnopolski turniej piłki nożnej. Dla zespołów amatorskich. Eliminacje w 12 miastach. Szczecin, Gdańsk, Warszawa, Elbląg, Olsztyn, Białystok. Kraków, Katowice, Poznań, Łódź, Wrocław, Lublin. Zwycięzcy eliminacji zagrają w wielkim finale w Krakowie 9 lipca 2016.
Za chwilę rozpoczynamy finałowy mecz eliminacji ogólnopolskiego turnieju piłki nożnej zespołów sześcioosobowych A7bcup. Zwycięzca tego meczu pojedzie na finałowy turniej do Krakowa, gdzie odbędzie się główny turniej. A więc zaczęliśmy finał eliminacji Szczecin 2016, ogólnopolski turniej piłki nożnej zespołów sześcioosobowych. Obie drużyny na pewno będą chciały zwyciężyć, ponieważ jest to duży prestiż pojechać do Krakowa na turniej główny. Obie drużyny mają szansę, obie drużyny chcą tego dokonać. Na pewno zobaczymy to po ich grze. Tutaj już nie ma tutaj już przebacz, tutaj wchodzi w grę rywalizacja ostra. Obie drużyny będą walczyć z całych sił, aby wygrać to spotkanie, wygrać dzisiejszy turniej i pojechać do Krakowa, ale sytuacja teraz, drużyna Sokole trafia w słupek i szansa kontratak drużyny LZS, ale zablokowany przez zawodnika numer 4 i teraz piłka będzie wznawiana od linii bramkowej, od linii autu, przepraszam.
Plecak mu starczy Spokojnie. Mecz wyskocz jeden. Brawo, brawo. Brawo. Ej, patrz! Spokojnie, mały. Na nogach, na nogach pracujcie.
LZS przy piłce konstruuje swoją akcję, próbuje się przedostać pod bramkę, ale tutaj bardzo dobrze wychodzi bramkarz drużyny Sokole i mamy kolejną szansę dla drużyny Sokole jednak.
Tak, na nogach. Jedź, mały, jedź! Jedź!
Zawodnik z numerem 2 zatrzymany i piłka ląduje za boiskiem.
Widziałem go?
I rzut z autu, szybkie wznowienie, wybita piłka przez obrońcę LZS, strzał! I dobrze tutaj czujnie w bramce bramkarz drużyny LZS. Mamy rzut rożny, mamy wznowienie, dośrodkowanie, mocny strzał! Zawodnik był blisko bramki, ale piłka uderzona zbyt wysoko mija bramkę. I piłkę wznawiają zawodnicy LZS.
Nie daj! Nie daj mu!
I to oni mają sytuację teraz na strzelenie bramki. Groźna sytuacja, ale piłka wybita w ostatniej chwili przez graczy drużyny Sokole. Rozpoczęcie już od linii bocznej, drużyna LZS w natarciu.
Ej, pracuj! Pracuj!
Przypominam, mecz finałowy eliminacji Szczecin 2016, ogólnopolski turniej piłki nożnej zespołów sześcioosobowych. Powiedzmy jeszcze o naszych dzisiejszych sponsorach. Firma Kaufland Szczecin, Struga 2029, Top Pracodawcy, Tankeko.pl oraz A7B, organizacja charytatywna zrzeszająca przy piłce zawodnicy Sokole. Chwila przerwy i zaczynamy. Piłka podana do bramkarza. Od tyłu zaczynają zawodnicy Sokole rozgrywać swoją akcję. Póki co wynik bez zmian. Cały czas przy piłce zawodnicy Sokole próbują tutaj przedostać się pod bramkę drużyny LZS. Kolejna szansa, faulowany zawodnik Sokole i będzie groźna sytuacja pod bramką. Zawodnicy Sokole mają teraz bardzo dobrą sytuację do wykonania rzutu wolnego. Będzie bezpośredni strzał na bramkę zapewne. Duża okazja, zobaczmy. I jest strzał obok bramki. Groźny strzał jednak obok bramki i wznowi piłkę bramkarz drużyny LZS. Przy piłce gracze LZS, dalekie podanie jednak niecelne.
Przy piłce cały czas zespół Sokole próbują znaleźć sposób na przełamanie obrony drużyny LZS. Cały czas remis, cały czas wszystko jest otwarte. Dobra akcja zespołu Sokole i bardzo dobra interwencja bramkarza drużyny LZS. Cały czas Sokole w natarciu. Niedobre wybicie, ale całe szczęście na posterunku był bramkarz LZS.
Rozmieniasz się na drobne, właściwie wszystko to problem i skończy w internecie, gdy wpisać się w Google, nie ma opcji na
Wyrzut piłki do gracza LZS, jest szansa, jest szansa i zobaczmy! Bramka! Niespodziewanie urwał się zawodnik LZS i mamy pierwszą bramkę 1-0. 1-0 dla drużyny LZS. Drużyna Sokole zaskoczona stratą tej bramki. Musieli zagapić się. I zaczęli. Będą walczyć, będą walczyć, to tylko jedna bramka. Szansa, dobre podanie, ale w ostatniej chwili strzelec bramki uprzedza gracza Sokole. Piłka wychodzi za linię boiska. Wznawia drużyna LZS. To oni prowadzą, to oni są bliżej wyjazdu do Krakowa na turniej główny. To oni są bliżej zwycięstwa, jak na razie. Dobre wyjście teraz zawodnika Sokole. Sędzia pokazuje, że piłka dla drużyny LZS. Od autu wznawiać będzie drużyna w czarnych koszulkach. Dalekie dośrodkowanie, jednak piłka mija napastnika drużyny LZS i wznowi od bramki bramkarz drużyny Sokole. I rozpoczęli. Będą konstruować kolejną akcję, będą próbować strzelić pierwszą bramkę, doprowadzić do wyrównania w finale turnieju ogólnopolskiego piłki nożnej sześcioosobowej. Szansa pod bramką, strzał, ale zbyt lekki dla bramkarza drużyny z Będargowa. Daleki wyrzut. Teraz szansa dla Sokole drużyny. Podanie jednak zablokowane. Czy będzie bramka? Jednak nie udało się wykończyć tej akcji.
I strata, teraz szansa, kontratak, muszą wracać obrońcy drużyny Sokole, podanie. Jednak przechwycone na szczęście i szansa dla drużyny Sokole, piłka wybita. Drużyna Sokole rozpoczęła kolejną akcję. Cały czas drużyna Sokole, jednak to podanie było niedokładne i drużyna LZS wznowi z rzutu z autu. Dalekie podanie, jednak po raz kolejny nie udało się przyjąć od razu tej piłki. Jeszcze próba dośrodkowania, niestety niecelna. Coraz mniej czasu dla drużyny Sokole. Muszą próbować, muszą strzelać na bramkę, aby doprowadzić do remisu.
Dawaj! Zejdź tu! Pomóż kołodziej, środek.
Cały czas przy piłce zawodnicy drużyny Sokole. Dobre zagranie na bok boiska, dośrodkowanie, jednak na razie jeszcze nie udało się oddać strzału.
Wilku, Wilku!
Czy była ręka? Czy była ręka? Sędzia pokazuje, że grać dalej. Kolejna sytuacja. Czy będzie strzał na bramkę? Jest strzał na bramkę. Groźna sytuacja jednak. Bardzo dobrze bramkarz drużyny LZS. I przy piłce gracze z Będargowa. Bardzo dobre minięcie tutaj zawodnika. Jednak sędzia pokazuje, jest faul.
Ej, z tyłu! Z tyłu!
Od rzutu wolnego zacznie drużyna LZS. Dalekie podanie.
No ile razy?
To była próba strzału. Próba strzału, na to wychodzi. Ale sędzia pokazuje, że jeszcze raz wrócimy do rozegrania tego rzutu wolnego.
No jeszcze, pociśnij, no! Wilku! Kogo masz?
Próba dośrodkowania w pole karne, jednak piłka minęła wszystkich zawodników. Wznowił bramkarz, drużyna Sokole w natarciu. Drużyna Sokole musi strzelić kolejną bramkę. Musi strzelić, aby doprowadzić do remisu. Jest szansa, jest szansa i wybicie piłki przez obrońcę. Dobrze też bramkarz sparował tą piłkę i nadal mamy 1-0. Nadal jest szansa dla obu ekip. Piłka wychodzi za linię boczną. Wiesz co, nie włączyłem. Ale nie zostałem.
Dawaj mały, dawaj, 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 jest Iro!
I strzał!
Mały, mały Iro jest!
Ajajaj, było blisko, dobre uderzenie zawodnika drużyny Sokole.
Dawać 2 minuty! Ej! 2 minuty, dawaj, siadaj!
Już bardzo mało czasu zostało.
Siadaj! Siadaj!
Dobre dośrodkowanie, jednak nie dochodzi do tej piłki zawodnik Sokole i od bramki wznowić będzie bramkarz drużyny LZS.
Lepiej, lepiej jeszcze! Siądź tam! Siądź! Podejdź, Wilku! Wilku! Wilku, do piątki! Do piątki!
Coraz bliżej do końca tego spotkania. Wynik na razie cały czas utrzymuje się 1-0 dla drużyny Będargowa.
Łukasz! Uważaj! Dwóch! Dwóch z tyłu!
Cały czas oni prowadzą, cały czas mają szansę wygrać to spotkanie, wygrać dzisiejszy turniej.
Dwóch!
Dobry strzał jednak zablokowany. I jeszcze starają się strzelić drugą bramkę. Starają się, strzał obok bramki. I muszą wracać, muszą wracać. Drużyna Sokole teraz musi...
Bo jak będzie jego, czy się będzie, nie?
Sędzia pozwala grać. Dośrodkowanie zablokowane. Od linii bocznej zacznie drużyna Sokole. Coraz mniej czasu. Aż bramkarz włączył się tutaj do rozegrania piłki. Stawiają wszystko na jedną kartę. Strzał zablokowany. Drużyna LZS z całych sił będzie tutaj bronić tego jednobramkowego prowadzenia. I jeszcze piłka teraz dla nich. Kolejne sekundy uciekają. Czas gra na ich korzyść. Dalekie wybicie piłki, ale ląduje ona za linią bramkową i szybko wznawia bramkarz. Tutaj są wysoko naciskani. Dobre wyjście bramkarza, podanie tutaj do środka boiska.
Kurwa! Pierdalaj!
Ale będzie żółta kartka. Tak jest, żółta kartka dla zawodnika LZS za przeszkadzanie w rozegraniu tutaj rzutu wolnego. Także drużyna gra w osłabieniu przez 2 minuty i prawdopodobnie do końca spotkania już w tym osłabieniu zostanie. Także jest szansa dla drużyny Sokole. Jest szansa na zdobycie tej jedynej bramki dającej remis. Zablokowany strzał i od autu znowu drużyna Sokole. Muszą pokusić się o zdobycie tej bramki. Cały czas przy piłce drużyna Sokole. Dobre przejęcie teraz tutaj Będargowa i w ostatniej chwili bramkarz przed polem karnym wybija tą piłkę, bo zmierzała ona w światło bramki. Mogła być druga bramka dla LZS.
Kurwa, tak się że jest fajnie nagrywać.
I piłkę wznawia drużyna Sokole. Jest jeszcze szansa. Cały czas utrzymają się przy piłce. Muszą podejść wyżej, muszą podejść, zaangażować większą ilość zawodników w tą akcję.
Ajajaj.
Strzał zablokowany, jeszcze raz, parada bramkarza i nie ma bramki, ale to była okazja dla drużyny Sokole. Mogli doprowadzić do wyrównania, ale jeszcze cały czas jest szansa. Wycofanie do tyłu. Cały czas drużyna Sokole utrzymuje się przy piłce. Szukają tutaj pozycji do oddania strzału. Szukają cały czas, próbują. Drużyna Sokole gra oczywiście w osłabieniu.
Jeszcze nie zbijaj.
Jeszcze nie, ale wezmę to.
Żebyśmy nie zapomnieli, tak?
I dobrze tutaj. Interwencja teraz bramkarza LZS na pewno przysłużył się do zwycięstwa w tym spotkaniu. Wybicie piłki. Ojoj, oj. Ojoj, oj. Rozpoczynają szybko odrzut od autu, ale strata, ale strata. Dobrze, że jest bramkarz tutaj na środku boiska, ale łapie ją bramkarz LZS i wznawia szybko. Jest tutaj szansa i koniec! Koniec spotkania. Drużyna LZS wygrywa eliminację turnieju ogólnopolskiego sześcioosobowej piłki A7bcup i awansuje do finału głównego, który odbędzie się w Krakowie. Gratuluję drużynie LZS, tak samo gratuluję drużynie Sokole za bardzo dobry mecz, za duże emocje. Obie ekipy walczyły, ale wiadomo, mogła wygrać tylko jedna.